Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Dzisiaj bez zbędnych wstępów, bo nie ma czasu. Muszę zrobić takie jedne drzwiczki. A czemu, to dowiecie się za chwilę. Chyba że wiecie to z miniaturki, bo jeszcze nie wiem, jaką zrobię. Bo nie ma czasu na planowanie. Muszę tą kratkę wyjąć z płotu, co tu dziurę łata. Myślałem, że mam jeszcze jedną, ale nie mam, albo nie mogę znaleźć, ale raczej nie mam. A ona mi teraz będzie bardzo potrzebna. A płot to się tam potem zrobi. Edek, przesuń się. No, ja tu muszę poobcinać, żebym ci ucha nie obciął czasem. Czekaj. Czekaj, czekaj, to muszę gdzieś postawić. To muszę, o, pięknie sobie wziąć. Dobrze jest, lecimy to montować. Jakby na zawiasku zrobić, to będzie na wymiar. Bo to chyba nawet jest stąd. Dobra, tego zawiaska przykręcimy tutaj zaraz. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A tu obok kura znosi jajko. Tu ten kawaler pilnuje kurczaków, czy wszystko na pewno mają. Trzeba im paszy dosypać, ale to za chwilę, bo nie ma czasu. Trzeba tu przykręcać. Kura przelobowała Edka. A zniosła jajko? Ta, siedziała, siedziała i chyba zniosła. Pewnie się ciebie przestraszyła. Nie strasz kurów. Dobra, na jeden jest trochę za mało, będzie latało. Lecę po drugi. Kupiłem po drodze. Jest i drugi, prawie taki sam. Działa elegancko, otwiera się i zamyka. I tak się otwiera i zamyka w dwóch płaszczyznach, ale inaczej to może i dało się to inaczej zrobić. A ja tam wiem, teraz tu mi się nie domyka. To się przed chwilą domykało, no. Trzeba by to cofnąć z 2 centymetry, 2 milimetry nawet. Albo nie, tu to nic nie wymyślę. No dobra, o tą szparę trzeba cofnąć. Dosłownie 2 milimetry się odsunęło. Jest tak, jak powinno być, że się zatrzaskuje, ale jest w miarę łatwo. Tu zrobimy zaraz jakiś haczyk, ale teraz trzeba tu przyprowadzić te towarzystwo, co tu będzie mieszkało, przynajmniej chwilowo, bo się w kartonie gnieżdżą. Już po nich lecę. Najpierw dam im jedzenie i picie, a potem tu się ogarnie tą budkę w środku. Pewnie głodne po podróży. Parka. I nie z tego samego miotu, z różnych rodzin. Zupełny przypadek, że do mnie trafiła, ale o tym to potem, nie ma czasu na opowieści. Nie, Edziu? Grzeczny bądź dla nowych. Macie tutaj na razie po marchewce na spółkę. Proszę, proszę.
Ciekawe, czy będzie im smakowała. Nie wiem, co one tam jadły u siebie. Ten to jak zając wygląda. Może ktoś mi zająca dał. Co, marchewki nie lubicie? Pewnie się muszą trochę oswoić. Poidło kupiłem takie lepsze trochę, bo te takie okrągłe, te tańsze, to ciągle coś się tam z nimi psuło, to kulka wypadała, to coś tam. Nie mogę tej kamery teraz ustawić, a się człowiek śpieszy, to zawsze tak jest. Dobra, przykręcone, lecę, naleję wodę. Woda nalana. Można założyć tą przykrywkę. Trzymadło. O, nacisnąłem i leci. Może to i będzie działać. Zobaczymy. Teraz to tutaj. Edek, przesuń się. Jakoś to zamontowałem, ale nie wiem, czy dobrze. Na razie się trzyma, no w miarę stabilnie. Może nie zleci. Dobra, mam garść siana. Edek, no. Proszę. Może to wam posmakuje. Co? O, to już prędzej. No to mają wodę, mają marchewkę, mają siano i mają trochę paszy. Wszystko jest. Teraz tylko muszą się trochę oswoić tutaj, na nowej miejscówce. Wodę i w tym mają, i w miseczce, bo nie wiem, z czego one nauczone. A ja lecę tu jakiś haczyk zrobię, bo ja wiem, co mu przyjdzie do głowy. Może być różnie. Z kurami jest dobrze, ale to jednak inny zwierz jest. Może mu się kojarzyć z jakąś karmą o smaku królika, takie też są. Lecę pomyśleć, jak to tu zamykać i na co. Co ja tu mam, poszukam. Poszukałem, poszukałem i mam haczyki, ale mam też taką zasówkę. I chyba zrobię na tą zasówkę, to będzie stabilniej, bo na haczyku zawsze trochę lata. I jak tu kiedyś były króliki, to tukły, to woda się od tego przewaliła. A na to powinno być stabilniej się trzymać. Plan jest taki, że tu jakąś deseczkę podłożę, przykręcę na ścisk, to się będzie trzymało. No i tutaj wiadomo, te zamknięcie. Jakiś kawałek deseczki trzeba tylko skombinować. Jako tako jest trochę jednak za krótka ciut ta deseczka jest. Teraz jeszcze tu blokuję. Dobra. No. Dobra, działa. Edek raczej tego nie otworzy. Jest dosyć stabilnie. Potem się to zrobi lepiej. Dzisiaj nie ma czasu, tak na teraz. Znajdzie się deseczka, to się poprawi. One tam przestraszone.
No dobra, oswójcie się trochę, bo tu przyjechałyście w nowe miejsce, nikogo nie znacie. Pies wielki, że was by naraz połknął. Jakiś pacan was jeszcze chodzi i nagrywa. Co to jest, se myślicie? No, to się trochę oswójcie z nowymi kątami, a potem wam tu sprzątnę i ogarnę, te kafle wyjmę. No, to bawcie się dobrze. A tutaj mamy tą całą ekipę. Jak tylko przyjechałem, to im dałem jedzenie, sprzątnąłem. Perełka, uważaj. Szukamy kuternogi. Gdzie on się podział? To ty jesteś? To on. Patrzcie, jak on już śmiga. I stoi na nogach. To jest to. Perła. Nie głaszcz kurczaków, bo one się trochę boją. Zgasiłem im na razie tutaj lampkę, bo mają za ciepło. Muszę jakąś słabszą znaleźć. Zaraz poszukam, może w domu mam jakąś zwykłą, bo za ciepło mają. No na tym termometrze, gdzie ja go tu położyłem, ile tu on pokazuje? 26 teraz, a go wyjąłem już chwilę temu. Prawie 30 było tutaj. I to mają za gorąco. I może zwykłą żarówkę im poświecę i zmierzę temperaturę. Zobaczymy, w domu to się jednak nagrzewa. Zobaczymy teraz. Zwykłą im zamontowałem, taką energooszczędną po prostu. Zamontujemy tutaj termometr. Ej, oczywiście musiał się obalić. Dobra, nie będę go przykręcał. Powinien się trzymać na razie. I zobaczymy, ile mają. Może po prostu w dzień, jak jest ciepło, to zwykłą żarówką im będę świecił, a tą czerwoną na noc. Żeby też nie zwykłą całą dobę, bo żeby w nocy miały ciemniej. Perełka. Co tam słychać? Edek mnie tu zawołał. Patrzcie czemu. Znowu gdzieś jest dziura, no. Normalnie przybiegł do mnie. No chodź, maleństwo. Ojej. No nie mogę go schwycić, no. No w tej nazad. Edek z jednej go napędzi, ja go z drugiej złapię. O. Udało się. Patrzcie, znowu jest gdzieś dziura, no. Już myślałem, że jest dobrze. Dzięki, Edek. Normalnie przybiegł po mnie. Już tutaj jest, tu mamy. Reszta jest. Bo chwilę temu tutaj przelazł kurczak. I może one wtedy dwa wylazły, tylko tego jednego nie zobaczyłem, gdzieś poszedł na dwór. A teraz tu połatałem jak się dało. Już nie powinny wyjść, zobaczymy. Dobry, Edziu, dobry. Normalnie po mnie przybiegł, no.
Przez te całe zamieszanie dawno tutaj nie zaglądaliśmy, ale wcześniej jak się tu kręciłem, zajrzałem, tu widziałem, że marchewkę sobie dziobały. To nie jest źle, no muszą się trochę przyzwyczaić. Potem im sprzątnę te kafle, tu jakoś porobię. Tylko niech one trochę się ogarną, już jedzą, piją, to wtedy. Bo widać, że przestraszone bidoki. A, bo w końcu wam nie powiedziałem, skąd te towarzystwo się u mnie wzięło. Ten jeden zając. Zając to ma się dobrze, lata je, ale ten czarny to samiec podobno. To cały czas siedzi tutaj wystraszony. Jak go zdjąłem, to zaraz tam wraca. No widać, że strach ma w oczach. No niech się trochę oswoi. Też im tu chcę na razie rzadko zaglądać, żeby się nie bały. Na razie piją z kafla. Jeszcze nie rozkminiły tego poidła, ale spokojnie, rozkminią. Nie o tym, skąd one u mnie. Pojechałem na ten targ, nie wziąłem za bardzo pieniędzy, bo miałem tylko kupić parę kilo słonecznika, o czym zapomniałem, bo tam kurom czasami sypnę garstkę i trochę tam jedzenia dla Edka. Te karmy takie kilowe. On tam je lubi, już przywykł, co dzień rano dostaje taką porcyjkę. I przyjeżdżałem i chłop mi obtarł samochodem, jak wyjeżdżał, ja stałem tam nie za mocno i się na miejscu dogadaliśmy. Bez problemu, szkoda nie była duża, to tam chłop uregulował, ile by to tam kosztowała reparacja tego. Taka pewnie nieprofesjonalna, ale pokażę wam nawet to, co tam. Mała rzecz. Nie ma problemu. I to na plastiku, o tutaj, widzicie. Trochę na plastiku. Dobrze, że na plastiku, bo na metalu to by rdza weszła. No ale dobra, uregulował. To jakiś grosz miałem w kieszeni i tak chodziłem po tym targu i patrzę, te króle chłop miał. Tam dużo ludzi miało króle, ale te dwa ostatnie takie siedziały. Bidoki zmarznięte, dwa ostatnie chłopu zostały. I takie siedziały w siebie wtulone, przestraszone. I jakoś tak musiałem je kupić. Tak czasem bywa, że jakieś zwierzę to się tak... No miałem im tu nie zaglądać co chwilę i zaglądam. Dobra, niech się ten czarny oswoi. Czasem tak bywa, no jakieś zwierzę się spojrzy i zaraz tak się je polubi, no. I tak te o, dwa polubiłem, zobaczymy, czy się u mnie przyjmą. No i tak do mnie trafiły, taki splot zdarzeń. W sumie dobry splot, ale też dzięki temu Edek ostatnio się bardzo dobrze sprawuje. Żeby nie przechwalić, bo to różnie może być, ale na razie jest dobrze, nauka nie idzie w las. Dla niego też coś kupiłem specjalnego. Już wam pokazuję. Myślałem, żeby dać mu wieczorem, Żeby kury mu czasem nie dziobały, ale wiecie co, burze zapowiadają, że zaraz będzie już taki wiatr się zrywa, to kury i tak się zaraz pochowają, to mogę mu dać. O taką drobną przekąskę tu mam dla ciebie. Dasz sobie z nią radę? Może z tej strony ci podam, co? No, dasz radę to przenieść? Głowę ci przeważyło. Chodź, to ci dam chociaż na kostce, żebyś w tym piachu sobie nie umorusał. O, kostkę ostatnio pomogłeś mi myć, to masz sobie tutaj, obgryzaj, smacznego. Tak wyczytałem, że jak jakieś kości, takie rzeczy, to najlepiej wołowe albo cielęce. Wieprzowe, z tego co czytałem, to mu tam nie zaszkodzą, bo nie pokaleczą i tak dalej, ale są ciężko strawne, lepiej niedużo. A wołowe można śmiało dawać, no z tym to będzie miał zagwozdkę. A tu patrzcie, już ta się czai. Ale nawet jak mu podchodzą, dziubią, to Edziu nie jest agresywny, ale tak no czasem przegoni. Nie wie, jak się do tego zabrać. No, będziesz miał teraz zajęcie. I na dzisiaj to wszystko. Ja już nie przedłużam. Z tej strony niebieskie niebo. Tutaj już ciemne i już czuć ten taki specyficzny wiatr, jak burza idzie. Zobaczymy, czy przyjdzie. Oby prądu nie zerwało, odpukać w niemalowane. Ja tu bardzo dużo rzeczy mam niemalowanych. Na przykład słupki od ogrodzenia, dzięki czemu one się już trzymają o tak, o, tak się trzymają. Ach, coś trzeba będzie pomyśleć. Ale może uda się kupić trochę tych paneli ogrodzeniowych, trochę taniej. Zobaczymy, jutro mam coś wiedzieć. Ale to w następnych gniotach. Ja się z wami żegnam. Na dzisiaj to wszystko. Na razie, cześć!